Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować czekoladowy torcik waflowy. Jest to super przepis i bardzo tani w wykonaniu, także pokażę Wam, jak go szybko przygotować. Od czego zaczynamy? Zaczynamy od y, masła. Pół kostki masła wrzucamy do robota. Następnie kilka łyżek mleka w proszku, niezbyt dużo. Dwie łyżki cukru pudru. Dość duże łyżki, musi być słodki ten torcik. I oczywiście trzy łyżki mleka, yy, kakao, gorzkiego kakao. Następnie, kiedy wszystkie składniki mam tutaj, wlewam odrobinę śmietany i mieszam wszystko razem. Do tak powstałej masy dodaję jeszcze pół kieliszka rumu dla amatorów mocnych wrażeń. I tak powstałą masą będę smarował y, moje wafle. Więc zaczynamy warstwa po warstwie. Popatrzcie, pięknie musimy go posmarować wszędzie, wszystkie warstwy, a później odstawić go do lodówki na około godzinę czasu. Potem możemy go jeść. Dobrze jest też go przycisnąć czymś ciężkim z góry, żeby, żeby się nam nasze wafle nie rozeszły. Tak, kiedy mamy już masę, bierzemy nóż i jedziemy cały torcik dookoła. Wszyscy uwielbiają takie torciki, popatrzcie, no wcale im się nie dziwię, jest tu dość dużo czekolady i jest naprawdę to duże objętościowo. Teraz następny. Tak przygotowany torcik y, waflowy wrzucamy teraz na godzinę do lodówki, a potem możemy go jeść. Kiedy zobaczyłem wafle w sklepie, nie mogłem się oprzeć, żeby go zrobić. Naprawdę świetna sprawa, pięć minut przygotowania i ale ile radości, to tylko sami się dowiecie, jeśli go spróbujecie. Dziękuję bardzo, życzę smacznego oraz zapraszam na stronę Kocham Gotować, na Facebooka, tam możecie mnie polubić, oraz na kanał YouTube. Dziękuję i do zobaczenia.